Witam, tutaj Ibiś, a to jest 11 albo 12 odcinek DokuCraft, że tak powiem, bo tak pisze. The Saga Continue. Nie. Kolejny odcinek Igrzyska Śmierci. Dawno nie nagrywałem, bardzo, bo miałem zapasowe odcinki. I dzisiejszy jest Resource Pack DokuCraft. Wiem, że są nowe wersje Minecrafta, 1.8.4 mam, a jest już 1.8.6. Ale nie ma Optifine'a. A ja muszę mieć Optifine'a. No. Optifine musi być! Zanim zacznę, wezmę sobie Bright jeszcze. I zaczynamy. Wróciłem. I jesteśmy na mapie Dolina 2. Niestety są lagi. A ja sobie nie skonfigurowałem przed grą. Dlatego jest źle. Szabla husarska. No nawet pasuje wygląd mi. Są lagi, bo nie jest skonfigurowane. Ale masakra. Pewno się łączy, to mi się podoba. No, także jak ktoś chce. Uuu. Nieźle. Miksturka bezpłodności. Dobra. Już jest lepiej, ale to nic. Uuu, fajne drewno. Dobra. Ale i tak są lagi, na pewno przycisnę to. Ale runda jest dobra, moim zdaniem. I ten resource pack po prostu jest dosyć wymagający, bo jest, no cóż, duży. To wygląda jak maska, a nie żeliwny kilof. A to dobre.
Blitzstar! Ale mi się Resource Pack podoba. Jakbym nie nagrywał, to by nie było lagów. Może lepiej będzie. Nie wiem. Nie, tu nie idę, bo umarłem niedawno. No nie! Nie! Wydostanę się, wydostanę się, wydostanę się. Wydostałem się. Jeszcze się przestań palić tylko. Proszę. Proszę. Proszę nie. Dobrze. Dobrze, dobrze, good. Good. Ostrożnie. Ostrożnie. Uuu. Uuu. No nie! Kurde, nie, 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 nie. Nie. Kurde, nie. Nie. Mam 3 serca. Nie! Kurde. Nie! Co to jest? No, tak to wygląda ogólnie. Szkło jest takie. Mi się podoba nawet. Chociaż czemu różowe tu dali? Ale te są ładne. No, więc bardzo mi się podoba Resource Pack. To jest... No tak. Więc tak. U. Uuu. Fire. Fire. Dobra, zaraz się i tak zacznie, więc poczekamy. Prawda? Odnośnie serii Sam na świecie. Uuu. Czy widzicie ten enchantment table? Wygląda czadowo. No, odnośnie tej serii, to pierwsze intro zrobiłem. Mi się w miarę podoba. Jest okej. Dobra. 3, 2, 1, go! Może być. Dostałem koronę Lucyfera, która wygląda jak korona Lucyfera. I ostrze chyba żaru. Nie wiem. Ale Resource Pack mi się podoba, dosyć ładnie wygląda. Moim zdaniem DokuCraft to jest jeden z lepszych resource packów.
No bo DokuCraft w ogóle wygląda bardzo, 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 bardzo beautiful. Uuu. O, maska Verteza. Nie! Nie, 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 nie. Ty mi tu nie zabijesz, ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Nikt mnie tu nie zabije, jestem Vertez teraz. O. Dobra. Trzeba zjeść rybkę. Trzeba zjeść kurczaka. I się zregenerować, koniecznie. Dobra, w tym czasie można założyć jakieś fajne rzeczy. Chyba nic lepszego tu nie mam. Ciasteczko mam. Ale mam stek. Ale nic lepszego. Dobra, myślę, że już się w miarę zregenerowałem. Jestem gotów do walki. Nie ma! <laughs> Dobry jestem. <laughs> Znowu trafiłem. Ojej, ja mam 3 serca tylko. Ja mam 3 serca! Nie! Nie, ja nie widziałem. Nie widziałem, muszę coś zeżreć szybko. Muszę oddalić od nich. Jak najszybciej. Jak najszybciej muszę się oddalić. Goni mnie jeszcze? Goni pewnie. Muszę się oddalić od nich, oni są źli. Oni są niedobrzy. To jest zło wcielone. Wcielone do wojska. Co ja wyprawiam? No biegnij! Żarcie.
Nie! Nie, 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 nie. Won, won ode mnie. Won ode mnie. Ciasteczkowe monstrum. Ja się od niego oddalę. Ja się boję ich. To są ciasteczkowe monstra. Monstrum to jest ciasteczkowy. No i oni tylko zostali. <laughs> O. Niedobrze. Ciasteczko. Uuu. Mam jakieś buty? Nie. Szkoda, że ten łuk nie ma nieskończoności. O sobie buty może. A mam buty, spoko. Dobra. Ja mam tylko 3 serca, ja nie mam żarcia. Arbuzy trzeba ciachać. Łuk myśliwego i ostrze żaru. Nazwa ma sens. Trzeba znaleźć arbuzy! Albo jakieś żarcie, ładne woda. Dobra, jest szarlotka. Zabijacz myśli. Uuu, Sharpness 2, ja Fire Aspect. Zabijacz myśli jest lepszy. Deathmatch! Oh yeah! Zabili się. Hehe. Świetna runda. Może wygram. O, tu mamy zwłoki. Przegrałem! A jeśli chodzi o expa, to straciłem ostatnio dużo expa. Więc gram od nowa w zasadzie, można powiedzieć. Prawie. Miałem 4000 expa, a teraz mam 400. No to więc niezbyt fajnie. Ale co tam, ja i tak nie miałem nic wykupione. Naprawdę nic nie miałem wykupione. A szkoda, żałuję, że nic nie miałem wykupione. Jakbym coś wtedy miał wykupione, to teraz bym miał więcej w takim razie expa, nie? Nawet gadania na czacie nie wykupiłem. Dobra, więc koniec odcinka.
Fajnie było. No, bardzo fajnie. Następny resource pack, nie wiem jaki. Niedługo pierwszy odcinek z Sam na świecie. O, Sam na świecie to jest super seria moim zdaniem. Co to jest? Bardzo ładne, chyba kwarc. Wydaje mi się, że to jest kwarc. A jak to jest kwarc, no to super. Kwarc ładnie wygląda. Szkło jest fajne, w ogóle tu są różne rodzaje szkła. Bardzo mi się to podoba. Takie szkło jest. Jest takie szkło, a nie, to jest zwykłe szkło. No, takie szkło, a nie, to nie jest szkło. Ale super jest i tak resource pack. Więc ja się żegnam. Tak, żadnej klasy nie mam. Więc ja się żegnam. Na razie, pa pa!